Hej, hej, hej moje bagietki, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj wspólnie zrobimy sobie quizy wiedzowe na temat moviestarplanet. Jednak nie będą to takie zwykłe quizy wiedzowe, ponieważ za każdą złą odpowiedź będę musiała wysłać komuś pozdro. Od razu mówię, że pomysł na ten filmik zaczerpnęłam od Nakemiego, tak więc jego film będziecie mieli również w opisie. Mam nadzieję, że się na mnie nie zezłości. Dobrze, już bez przedłużania zaczynajmy!
Control yourself, take only what you need from it.
Taki pierwszy, jaki tutaj zauważyłam, to Milionerzy edycja moviestarplanet. Więc rozpoczniemy sobie właśnie ten ku- Nie wierzę. Pytanie eliminacyjne. Jaki chatroom został usunięty w dwa tysiące szesnastym roku? Kino oczywiście, to jest akurat proste. Pierwsze pytanie. W którym roku powstało moviestarplanet? W dwa tysiące dziewiątym oczywiście, no wiadomo. Ile kosztuje najdroższy V I P na M S P? Oczywiście dwieście piętnaście złotych. W który dzień tygodnia zazwyczaj wchodzą nowe motywy? Oczywiście, że w czwartek. Ej, serio, te pytania są banalne. Ja myślałam, że tutaj będzie coś trudnego, na czym się wywalę. Ale na razie jest dobrze. Czwarte pytanie. Od którego poziomu można wysłać prezenty? Od szóstego. Jaki jest najwyższy poziom na moviestarplanet? sto pierwszy, a to takie troszeczkę podchwytliwe, bo myślę, że dużo osób mogłoby się nabrać i zaznaczyć sto. Setny w sensie poziom. Pytanie za dwadzieścia tysięcy złotych. Co trzeba zrobić, by móc podarować innemu graczowi doładowanie V I P? No to albo pakiet Diamond, albo V I P na rok, więc tam pakiet Diamond na przykład. A ile fame potrzeba, by zdobyć szósty level? Szósty level to jest jedna koszulka drip, więc to będzie pięć tysięcy. Ile odpowiedzi jest w grze quiz? Um, trzy, no nie? No. Najdroższy przedmiot na M S P kosztuje pięćdziesiąt tysięcy Star Coins. Jest to A A A, już aktualnie to nie jest najdroższy przedmiot, ponieważ aktualnie najdroższym przedmiotem jest bluzka pikselowa, która kosztuje pięćdziesiąt pięć tysięcy. O ile zwierzak drip nie jest droższy, szczerze to nie pamiętam, ile ko-, on kosztował. No ale ten quiz jest dosyć stary, więc chodzi o bluzkę drip oczywiście. Za ile Star Coins gracze mogli sprzedawać swoje roślinki? O matko! Strzelałabym albo dziewięćset, albo tysiąc dwieście. Tam tysiąc dwieście. O nie! Szkoda, że nie poznałam prawidłowej odpowiedzi. No ale wygrałam czterdzieści tysięcy, więc teraz muszę oczywiście wysłać komuś pozdro. I kto będzie tym szczęściarzem? Ogólnie to ja nie mam zbyt wielu diamentów na M S P, no bo trzysta dwadzieścia przy wysyłaniu pozder może bardzo szybko zniknąć, że tak to ujmę. Dobra, coś tutaj poklikam, tiririri, no i ty. Maja dwa pięć pięć osiem siedem. Gratuluję, właśnie ci wysyłam pozdro. Dobrze, a tymczasem my sobie przechodzimy do kolejnego quizu. Rozpoznasz motyw z moviestarplanet po trzech skojarzeniach.
Zobaczmy to w takim razie. Halloween, szpital, eksperymenty. No to to będzie Haunted Hospital. Okej. Gwiazdy, księżyc, noc. Stargazing, chyba tak to powinnam czytać. Pastel Got, lalka, pająk. No to chyba to. Łódź, kotwica, plaża. To. Pastelowe kolory, ogród, kwiaty. To. Miłość, pocałunek, kawiarnia. First kiss. O, to będzie to. Azja, muzyka, kolor fiolet. No, K-pop. <laughs> Jednorożce, tęcza, magia. Unicorn, coś tam, unique, unicorn. Hippies, słońce, kwiaty. Jejku, to jest zbyt proste. Róża, huśtawka, wózek sklepowy. Sunset. O! Jejku, to jest zbyt proste. Ajajaj. A nie, to chyba był soft grunge. O nie, akurat jak powiedziałam, że o, ten quiz jest taki prosty. O kurczę, i nam Maja nawet pozdro odesłała. Dziękuję Ci bardzo. Więc losujemy tutaj, kto wygra i Amela dwa tysiące szesnaście. Gratuluję, proszę bardzo. Okej, a my wracamy do tego cudownego quizu, na którym się bardzo prosto wywaliłam, ponieważ chodziło o soft grunge. Rodzina, miłość, poranek to family love. Zombie internet to to, wrotki, sport, graffiti to, zachód słońca, wakacje, palmy, no i to. Ten quiz był bardzo, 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 bardzo prościutki przez te zdjęcia, które y, autorka zamieściła, ponieważ myślę, że bez tych zdjęć naprawdę byłby dużo lepszy ten quiz i dużo trudniejszy i naprawdę można by było sprawdzić swoją wiedzę. No ale niestety, no troszeczkę te zdjęcia zepsuły zabawę. Wiecie co, jestem bardzo ciekawa tego, czy zgadnę, jaki masz poziom na moviestarplanet. Uznajmy, że trzy pozdra wysyłam, jeżeli mój level zostanie odgadnięty. Ile grasz już w moviestarplanet? Ja Wam mogę nawet pokazać, słuchajcie, to będzie już od dwa tysiące trzynastego roku, ale moje inne konto, w sensie moje pierwsze, założyłam w roku dwa tysiące dwunastym, ale to nic nie zmienia, ponieważ po prostu zaznaczamy odpowiedź od kilku lat. Ilu masz znajomych? Od tysiąca do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu. Czy potrafiłbyś znaleźć siebie w top? Raczej mniej niż godzinę, na pewno. Czy nagrywasz M S P na YouTubie? Oczywiście. Next question. Czy zdarzyło Ci się, zdarzało Ci się tworzyć multikonta, głaskać z nich swoje buni, dawać grafy, oglądać? Oczywiście, że tak. Tak z dwa lata temu to byłam naprawdę bardzo taka, no, zaangażowana w moviestarplanet i wręcz y, oglądałam sobie seki z multikont, dawałam grafy. Buni nie głaskałam, ponieważ wtedy jeszcze nie byłam świadoma, że to również daje fame. Czy masz V I P na M S P? No oczywiście, że mam. Czy dostałeś kiedyś pozdrowienie na moviestarplanet? Tak, nawet nie potrafię ich wszystkich zliczyć. Co jaki czas wchodzisz na M S P? Kiedyś na pewno byłaby to odpowiedź codziennie, ale aktualnie co kilka dni. Masz od trzydziestego pierwszego do pięćdziesiątego dziewiątego poziomu. Zgadza się wynik, a może się pomyliłam? No nie pomyliłaś się.
Ale to jest dość taka, no, duża granica błędu. No, chcąc, nie chcąc, odgadła jednak mój em, poziom, więc jestem zmuszona teraz wysłać oczywiście pozderkę trzem osobom, tak jak obiecywałam to na początku. Wyślę tutaj na przykład Werci, proszę bardzo, Kamie, okej, i jeszcze komuś, o, haha, go to hell, dostajesz ode mnie pozderko, <laughs> gratuluję, ale mi zaczęło to M S P lagować brzydko, ajajaj, karamba. To by było już na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Jednak na koniec jeszcze chciałabym zrobić takie jakby ogłoszonko, ponieważ jeżeli chcielibyście zrobić jakiś fajny quiz o mnie, na temat mojego kanału, albo jakieś quizy specjalnie dedykowane dla mnie, to ja Was zachęcam do tego, ponieważ z wielką chęcią wykonałabym takie quizy na odcinku, więc nie będę już przedłużać tego końca. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Do następnego i pa, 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 pa.
Control yourself. Take only what you need from it. A family of trees wanted to be haunted.